Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed 3... 1, czyli w pierwszej części sagi Assassin's Creed, która składa się z 5 części. No i teraz widzimy...
Pokój i bezpieczeństwo z tobą.
No, jesteśmy u Malika w Damaszku.
I z tobą, bracie.
Los ma poczucie humoru.
Jerozolimie.
Więc to prawda, Robert de Sable jest w Jerozolimie.
Widziałem rycerzy na własne oczy.
Za tym człowiekiem ciągnie się nieszczęście. Jeśli tu jest, znaczy, że już ma jakieś złe zamiary. Nie pozwolę mu działać.
Niech żądza zemsty nie przesłoni ci myśli, bracie. Obaj wiemy, że nic dobrego z tego nie wyniknie.
Nie zapomniałem. Nie masz się czego obawiać. Nie szukam zemsty, a wiedzy.
Zaprawdę nie jesteś tym człowiekiem, którego znałem.
Moja praca wiele mnie nauczyła. Pozwoliła mi poznać tajemnice, ale wciąż istnieją elementy układanki, których mi brakuje.
Co masz na myśli?
Wszyscy, których zgładziłem, pracowali razem, zjednoczeni pod dowództwem tego człowieka. Robert ma plany co do tej ziemi. Tyle wiem na pewno. Ale dlaczego i jak, gdzie i kiedy, to jest poza moim zasięgiem.
Krzyżowcy i Saraceni razem?
Nie są ani tym, ani tym. To templariusze.
Templariusze są częścią armii krzyżowców.
Albo chcą, aby król Ryszard tak myślał. Nie, są lojalni tylko wobec Roberta de Sable i szalonej idei, że to właśnie oni powstrzymają wojnę.
Dziwna ta twoja opowieść.
Nawet nie masz pojęcia, Maliku. Ale powiedz mi, gdzie ich widziano. Muszę wyruszyć jego śladami, zanim mi się wyśliźnie.
O trzech miejscach wiem na pewno. Na zachód stąd, w pobliżu strażnicy i szpitala. Oraz na południowy zachód, przy kościele Świętego Grobu. Dowiedz się tyle, ile możesz. Ja zrobię to samo.
Będę się śpieszyć.
Uważaj na siebie, przyjacielu.
Dziękuję ci, Maliku. Raczej, że ja mu dziękuję, no bo gościu stracił przeze mnie rękę, przez Altaira rękę, no bo ten jak zwykle robił z siebie takiego koksa, kurwa, chojraka, no i nie pykło, no. Pech. Tutaj. Whee! Aha.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar śmierć.
Nudzi mi się.
Powie mi ktoś, po co on to robi?
Sowojuzi, no napsa. Jajewix, co to za teksty?
Błagam was!
Hak. Właśnie tu.
İstediğimizi yaparız, tamam mı?
Tu jest drabina.
Błagam! Nie zrobiłem nic złego!
Nie wiem, czy mam się pochlastać, czy co. Ja jestem tu. Teraz mam iść nie w tym kierunku, tylko w tym.
İstediğimizi yaparız, tamam mı? Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Wii, chwycie, chwycie. Tak.
O, ktoś celował we mnie przed chwilą z łuku. I se odpuścił. Wywrócił się kolega i stracił przytomność. Pomóżcie mu. Pyk. Te! Do góry! O. Pyk. O, la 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 la. Saraceni jebani, jebane suki. Sukensyny. O, tu mam kogoś okraść.
Tylko parę monet.
Tutaj wiem, że muszę jakiegoś dziadka uratować, żeby za pomocą niego się tam dostać do środka.
Moja rodzina choruje.
Tutaj... No, co jest, kurwa?
Panie.
Nie, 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 nie.
Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Uhu, prosto w twarz. Bebeszki. O! Piękna śmierć z mej ręki. Uhu, jeb.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Ło! Juj! Cia! Śmierć. Dobra, gdzie to są? Tu jest.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Dobra, gdzie masz tych białasów kolegów? Ja ich potrzebuję. Tu.
Dobry Boże, co tu się stało?
Dobra. Teraz mam spokój, bo oni idą tam, gdzie ja chcę. A raczej... Co jest? Przecież nie zaznaczałem go. Śmiechowo. Śmiechowo. Teraz za pomocą właśnie tych uczonych dostanę się do kościółka. Czy bazyliki, czy bazy, czy jak zwał, to jak zwał. Mogę się górą dostać, no ale...
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Dwie pieczenie przy jednym ogniu.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
No.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
O, patrzcie, jak ładnie ci się rozsuną. Ja się przycisnę do środka. Ej, aha, na A.
Weź tę mapę i dopilnuj, by strażnicy zostali odpowiednio rozmieszczeni. Podczas procesji powinniśmy być bezpieczni. Martwi mnie tylko pogrzeb. Naszym wrogom łatwo będzie skryć się w tłumie.
Jeśli tak się martwisz, to czemu nie przeszukasz okolicy własnymi ludźmi?
Nasza obecność wywołała już zbyt wiele chaosu. Mogę tylko sobie wyobrażać, jak zareagowaliby ludzie, gdyby zobaczyli krzyżowców na swojej świętej ziemi.
Więc może powinniście w ogóle nie przychodzić.
Nie popchnie mnie, patrz.
Był naszym przyjacielem i bratem i uczcimy jego pamięć. Sama sugestia, że moglibyśmy zrobić inaczej, jest dla mnie obelgą.
Rozstawię ludzi. Też nie chcę problemów.
Więc przestań robić kłopoty i rób, o co cię proszę.
Ciu. No kurwa! Pierdolone ja pociągi.
Głodna. Błagam was. O, błagam tylko o
Ja pierdolstein, no! Jebane skurwibąki. Kurwa, jebane pierdolcy, no Jezus! Się zagotowałem. Uhu.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Dobra. Ja se idę coś wpić wziąć.
Co tu się stało?
Uff, tego było mi trzeba. Spierdalaj, żołnierzu. Moje pole. Chwytam pada. Musimy to w jakiś umiejętny sposób zrobić, bo tamci tam leżą ci martwi i... No i mam przewalone, no. Bo patrzcie, ile tu jest strażników. A ten pójdzie jeszcze w drugą stronę.
O, na szczęście idzie w moją. Ja muszę to dobrze rozegrać. Dobra. Udało się mi to. Ja? Jestem bogaty! Ty, ja go minąłem.
Nic nie zrobiłam!
Nic nie widzę. O.
Widziałem, jak kogoś zabił!
Puh. No, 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 który?
Ktoś musi ich powstrzymać.
Noż, debele. No. Następny. Ty, z tego dobrze, co ja widzę, to ja nie mam pół życia, no. Tak, nie mam jednej... Nie mam 3/4, kurwa, jeszcze więcej życia nie mam. Teraz wybacz, nie dobijam ludzi na ziemi leżących. Ale niestety tak trzeba było.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie!
O! Przy okazji ją uratowałem, fajnie.
Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Dobrze, koleżanko.
To zły znak.
Nic nie widzę. Po prostu biegłem, biegnąłem. Tu jest.
Pokój z tobą, mistrzu. Widziałeś w mieście tych nikczemnych templariuszy?
No.
Kazano mi zabić tylu, ilu zdołam przed pogrzebem twojej ostatniej ofiary Majadina. Z pewnością na moim miejscu rozprawiłbyś się z nimi w mgnieniu oka. Szukając templariuszy dużo się dowiedziałem i podzielę się z tobą informacjami, kiedy wrócisz.
Aha. Kurwa, ile ich jest? 5, 6? Z czego dwóch na dachu.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Nie.
Czemu to robisz?
Już 20 sekund minęło, a ja nikogo jeszcze nie zabiłem. Słabiutko. O, tu jest jakaś mój... Jak mnie nos swędzi, kurde. A, muszę się podrapać.
Tu jest gościu? A, to jest wieża strażnica. Strażnica.
Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyin.
O, tu jest dwóch. Drugi. I teraz muszę spieprzać. Bo już dwóch zabiłem, a tam był trzeci obok i no chodzi o to, że po prostu nie dałbym rady. O, akurat właśnie o tym mówiłem. Nie, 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 bo ten się dowali do mnie. Okej, wszyscy. To teraz... O nie, nie, nie. Będą mnie popychać, kurwa, na zmianę. Tępe chuje. No. Nie, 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 nie. Kurwa, to jest ten. Templariusz, on by się zaraz dojebał do mnie.
Teraz wiem, dlaczego wstąpiłeś do naszego klanu.
Udało się, oh yeah.
Już sama twa obecność jest darem od Boga. Oto, co dowiedziałem się o ludziach Roberta.
Dawaj.
Są dobrze wyszkoleni.
Kurwa, aleś ty mądry.
Niemądrze byłoby walczyć ze wszystkimi naraz. Lepiej zmusić ich do pościgu i uderzać w nich po kolei. Pouczanie mistrza, jak zachować się w walce, to straszny brak szacunku z mojej strony. Wybacz, mistrzu.
No właśnie, teraz za karę będziesz mi pucował buciki. Dobra, nie walcz z wszystkimi ludźmi Roberta de Sable naraz. Coś w tym jest. Muszę przyznać. Jak ja tych ludzi odpierdalam, jak biegnę. Altair, nie ma siedzenia. Czas biegania. O, tu ktoś jest.
Nie zrobiłem nic złego.
Hej!
Przestań, proszę! To boli!
Co się stało? Ej. Który się oberwał?
Beni yenemeyeceksin.
Znowu go tak wyjebało i umarł.
Uhu, yeah, prosto w bebechy. Kolejny, kolejny. Dawaj następnego.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Uhuhu. Aha. Rozumiem. Rumunie.
Zły znak.
It's not good. Coś tam, dobra.
Biedak.
Jedna, nie, 6 krzyży jerozolimskich. Jak dmuchłem w mikrofonik, to przepraszam. Ale tu mam, co, czekajcie, jakieś wejście. Może tędy mi się uda wbić na górę. Burda? Co to jest burda? Trzeba by sprawdzić w słowniku. Frazeologicznym chyba. Jakoś tak. Aha, on nie ma nic do nas. Ma na nas wyjebane. Uuu, to musiało boleć, takie skręcenie karku. Tu jest siatka. Sianko. I no błagam cię, wskocz, no.
Już cię tu nie ma.
Jejku, co on robi?
Chodzę. Po dachu! Wysłuchaj.
Widziałeś ich? Nie, ale słyszałem, co mówią. Czy to prawda? Krzyżowcy w Jerozolimie?
To prawda.
I?
Ten łysy ma taki krzywy wyraz twarzy jak małpa taka jakaś pierdolnięta.
Inni niż pozostali, dobrze ubrani, przynoszą drogie dary. Powinniśmy uwolnić ich od tego brzemienia. Rozbili obóz przy Dawidowej Cytadeli w pobliżu cmentarza.
Będą na pogrzebie?
Najwyraźniej. A więc odwiedźmy ich obóz, gdy oni będą żegnać zmarłego.
Aha, czyli po prostu delikatny sabotaż. 115 metrów, to w piździe daleko. O, tu jest kolejny templariusz. Zużyję wszystkie ostrza, a nic mu to nie da. Raczej mi. Tak, i pół życia za mną. Ej, no ale kurwa no. Altair. Kurde! Robię się nerwowy.
Użyj swobodnego biegu, jeśli chcesz uciec z
Coś tam, coś tam gadała. Ja i tak chuja jej nie słuchałem. Jakie parkury ja tu odpierdalam, no. Pyk. Oh yeah, synchronizuj. Spójrzmy na mapkę. Na mapkę tą śliczną babkę. Sianko. Sianka. Nie, sianko, babka, bzykanko. Nie, bez sensu. Znaczy, jakiś tam z tym sens jest, no bo wiadomo o co chodzi. Jeśli ktoś rozumie. Pięknie.
Proszę, nie zabijaj mnie! Pomocy!
Puh, jebnie się w ścianę. A, bebeszki. Tamtych taki kurwa zamach wziął i nie trafił. Tępy chuj.
Nie, co tu się stało?
Uhu! Znowu w udo. Nie będziesz się tak długo cieszył, kurwa, jak cię pokroję. Albo nadzieję cię jak patyczkiem na fondue, ser. O ile dobrze mówię, to wymawiam fondue, nie? To jest jakoś tak... Nie wiem, jadłem to ostatnio, ale jak to się...
Się o nim mówi. Nigdy nie wprowadza się go w życie, lecz dziś będzie inaczej.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna.
Krzyżowcy kroczą ulicami Jerozolimy i nie jako okupanci. W ich sercach nie kryje się zło.
Mhm.
Musimy wykorzystać tę okazję, rozpocząć dialog, zadość uczynić.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Razem możemy wreszcie wprowadzić w życie wiecznie ulotną obietnicę pokoju. Musimy być silni. Musimy być odważni i musimy znaleźć odwagę, by stanąć naprzeciw tych, których kiedyś zwaliśmy wrogami i nazwać ich przyjaciółmi. Krzyżowcy przynieśli do Jerozolimy okazję, okazję do zakończenia walk i zakończenia wojny. Abyśmy stali się jednością, nie wolno nam ich odprawić.
Uhu.
Pożałujesz tego.
Aha, byłem szybszy, lamus. Nie trafiłem.
No.
Mówisz o pokoju, ale twoje słowa są puste.
Nie! Mówię prawdę.
A to ludzie stoją i się gapią. No ale jak ja go będę go zabijał, też to będą widzieć, ale no
Czemu miałbym kłamać?
Jesteś templariuszem.
co ich to kurwa obchodzi, no właśnie.
To prawda.
A więc jesteś też kłamcą i oszustem. Zupełnie jak twój pan. Gdzie on jest?
Haha, śmieszne.
Co zamierza?
Naprawdę bardzo śmieszne.
Przysięgam, pragnie tylko pokoju. Jego czyny są dowodem. Chrześcijanin na pogrzebie muzułmanina. Pragniemy położyć temu kres.
Tylko dlatego, że wam tak wygodniej.
Ale nasz cel jest szlachetny. Zjednoczymy ten kraj pod naszym sztandarem.
Zjednoczycie siłą. Chcecie zrobić z nas niewolników.
Tak będzie najlepiej.
Nie, nie będzie. Póki żyję ja i moi bracia, nie uda wam się to.
Wal się. Uhu, to musiało boleć. Właź do góry. Aha, gdzie ja w ogóle włażę? Aha, na jakiś ten, no dobra, spoko. Dziwne miejsce synchronizacji, no ale dobra. Nie przypominam tego. No ale cóż, bywa. W tą czy w tamtą. Cóż to za różnica? Hopsia.
Co tu się stało?
No dobra, zrobimy tak. A ten co kurwa tam robi u góry? Kurwa, ciekawe jak tam wlazł. Dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie go ocenić. No i co, trzymajcie się do następnego razu i co? Widzimy się za... pojutrze? Jakoś tak mniej więcej. No dobra. Nie zapomnijcie, to już jest końcówka. Trzymajcie się, cześć.